Dobry wieczór, czas spać. Czy zdajesz sobie sprawę, jak ważne jest i czy na pewno to robisz, mycie buzi i rano, i wieczorem każdego dnia preparatem myjącym, delikatnym, dostosowanym do wieku, dostosowanym do rodzaju skóry, po to, że tak należy <laughs> robić, się wypowiedziałam. Mycie buzi jest bardzo ważne. Ja jestem właśnie umyta, wypielęgnowana, stąd takie właśnie poświaty wszystkich kremików i pięknie pójdę spać, a moja buzia będzie się regenerować i będzie zadowolona. Do czego potrzebne jest to mycie? Przede wszystkim do zdjęcia makijażu, przede wszystkim właśnie do oczyszczenia skóry, do tego, żeby zdjąć cały dzień, nawet cały stres, wszystkie szkodliwe warunki środowiskowe osiadają nam na twarzy, skóra wytwarza sebum przez cały dzień, jest na niej makijaż, to wszystko powoduje, że musimy ją oczyścić. Oczyszczanie jest ważne dla odświeżenia, dla rozjaśnienia, dla delikatnego złuszczenia. Tam są takie granuleczki, ale nie jest to żaden peeling, tylko delikatne mycie, które systematycznie stosowane pozwoli zachować skórę świetlistą i jasną i będzie wchłaniać pięknie wszystkie witaminki, które damy jej na dobranoc i na dzień dobry. Ale pamiętajmy, że makijaż trzeba zmyć, a rano buzię trzeba umyć z tego, co daliśmy jej na dobranoc, bo już będzie następny dzień. Pięknej nocy.